Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Dzisiaj taki odcinek nagrany w duecie, bez ekipy, więc jesteśmy z telefonami na polu i powiem Wam o tym, jak poradzić sobie z kukurydzą, która jest w fazie 4 liści, jak poradzić sobie z chwastami, co się dzieje z tą kukurydzą na polu, o tym powie Karol. No i tak naprawdę co jeszcze możemy teraz zrobić? Karol, powiedz coś więcej.
No co ja mam więcej powiedzieć? No oglądajcie, lajkujcie i subskrybujcie.
Dokładnie, miłego oglądania. Faza czwartego liścia kukurydzy, czyli temat odchwaszczania powschodowego, odchwaszczania nalistnego, czyli ten zabieg, który większość z Was wykonuje, jeżeli chodzi o zwalczanie chwastów. Dużo więcej zwalcza się chwastów kukurydzy właśnie po wschodach od fazy trzeciego, czwartego liścia niż tej wersji doglebowej. Jak to zrobić? Taki krótki przewodnik, który pozwoli Wam może też lepiej zrozumieć, jak dobierać substancje czynne, jeżeli chodzi o herbicydy, tak żeby one skutecznie działały na te najważniejsze chwasty, które w kukurydzy spotykamy. Podział na jedno- i dwuliścienne jest taki oczywisty, ale z tych substancji, które na chwasty jednoliścienne, czyli na chwastnicę, na inne chwasty prosowate typu włośnice będą działać, to chociażby nikosulfuron, rimsulfuron, sulkotron, o którym powiedziałem Wam w zeszłym odcinku trochę więcej, z tego względu, że on może być takim remedium tam, gdzie macie odporności na niko i rimsulfuron. A jeżeli macie problem z perzem, no to na pewno czy to będzie niko, rim czy jodo, sulfuron, to są te substancje czynne, które właśnie na perz będą działać. Przy perzu ważne jest to, żeby nie wjeżdżać z odchwaszczaniem zbyt wcześnie, kiedy on chociażby szpilkuje, tak? Tam już musi być zbudowana pewna masa. Często w etykietach możecie przeczytać, że ten wzrost, rozwój perzu ma osiągnąć około 15 cm. Chodzi o to, żeby ten herbicyd mógł zostać przez liście perzu wchłonięty i tym samym, żeby ten perz mógł być zwalczony. Jeżeli chodzi o chwasty dwuliścienne, to tutaj mamy do dyspozycji wiele substancji czynnych, naliczyłem ich prawie 10. Najpopularniejsze na pewno to są terbutyloazyna, też mezotrion, dicamba, florasulam, 2,4-D. Macie na dole ekranu napisane wszystkie, które w tym terminie powschodowym można zastosować, ale ja chciałbym Wam zwrócić uwagę na kilka takich ważnych aspektów związanych z tym, jak odchwaszczacie kukurydzę i jakie właśnie rośliny następcze będziecie po kukurydzy siać, bo tutaj jest kilka takich ważnych kruczków, o których warto pamiętać. Przede wszystkim, jeżeli po kukurydzy będziecie siać buraki, rośliny strączkowe, bobowate typu łubin, groch czy soja, to uważajcie na mezotrion. To jest taka informacja, która nam się wydaje, że jest oczywista, ale w zeszłym roku miałem dużo takich pytań od osób, które nie wiedziały, że właśnie mezotrion może takie uszkodzenia powodować w roku po kukurydzy. Więc jeżeli macie taki płodozmian, to uważajcie, żeby tego mezotrionu nie stosować w kukurydzy, ponieważ jeżeli będzie susza, tak jak mamy chociażby teraz, czy jak macie właśnie lekkie gleby, to ten mezotrion może oddziaływać w roku następczym później na te rośliny typu właśnie soja, łubin, grochy czy buraki cukrowe w szczególności. Drugą substancją czynną, na którą warto uważać, dobierając herbicydy w kukurydzy, jest terbutyloazyna. Terbutyloazyna jest taką substancją powszechnie stosowaną, bardzo często stosowaną w kukurydzy od wielu, wielu lat i często jest tak, że ona jest stosowana w różnych produktach. Ja kilka lat temu miałem taką sytuację u jednego ze znajomych, który stosował terbutyloazynę przez 5 czy 6 lat, ponieważ uprawiał kukurydzę w monokulturze i po tych 6 latach zasiał po kukurydzy pszenicę. I ta pszenica w pewnym właśnie momencie zaczęła trochę zachowywać się nie tak, jak powinna. Czy zaczęła żółknąć, zaczęła zamierać. Gleba też nie była zbyt dobra, było jeszcze w dodatku sucho. Okazało się po zrobieniu badań próbki glebowej, że jest zbyt duże stężenie terbutyloazyny w glebie, więc też jeżeli macie kukurydzę w monokulturze, jeżeli często stosujecie różne preparaty oparte właśnie o terbutyloazynę i planujecie z kukurydzy na przykład w przyszłym roku zejść, to warto też zrobić taki rok przerwy i zastosować inne preparaty zawierające inne substancje czynne, które nie będą tak obciążały gleby. Jeżeli chodzi o kluczowe chwasty, które trzeba w tej fazie powschodowej w kukurydzy zwalczać i w każdej innej również, to na pewno komosa biała z chwastów dwuliściennych, na pewno szarłat, na pewno rdesty. Tam, gdzie są uproszczenia uprawowe, całkiem duży problem stanowi bodziszek drobny. No i tutaj też celując poszczególne preparaty, musicie właśnie dobierać tak te substancje czynne, żeby te najgroźniejsze chwasty zwalczyć. Plusem opcji powschodowej jest to, że praktycznie, może nie, że większość, ale duża część substancji czynnych, które stosujemy w tych fazach powschodowych, działa na komosę. Czy to będzie dicamba, czy to będzie 2,4-D, czy to będzie terbutyloazyna, czy także będzie to mezotrion. Te substancje czynne na komosę działają i tym samym tą komosę będą zwalczać dobrze. Większym problemem w ostatnich latach są rdesty. Rdest plamisty, rdest kolankowy, rdest ptasi w szczególności, którego też poziom zwalczania jest bardzo, bardzo różny. Jeżeli macie monokulturę kukurydzy, gleby, które się szybciej nagrzewają, czyli takie pewnie bardziej też spiaszczone, to te rdesty mogą stanowić duży problem i wiele herbicydów rdesty nie zwalcza zbyt dobrze. Ale wybierajcie takie herbicydy, które mają w swoim składzie substancję czynną tifensulfuron. Ta substancja czynna ponad 10 lat temu była dosyć powszechna w kukurydzy, była stosowana częściej, później było kilka lat przerwy, ponieważ herbicydy, które ją zawierały, straciły rejestrację. No i tifensulfuron wrócił kilka lat temu właśnie ponownie do kukurydzy. To jest substancja czynna, która zwalcza chwasty krzyżowe, zwalcza samosiewy rzepaku, zwalcza trochę komosę, ale przede wszystkim zwalcza rdesty. No i herbicydy, które ten tifensulfuron zawierają, będą właśnie te rdesty, wszystkie trzy, które wymieniłem, zwalczały całkiem dobrze. Oczywiście przy wybieraniu produktów, czy przy komponowaniu sobie swojej technologii, ważne jest to, żeby te substancje się uzupełniały, czyli żeby to były więcej niż dwie substancje czynne. Najlepiej, żeby to były co najmniej dwa mechanizmy działania. Wtedy możecie mieć pewność, że to działanie na chwasty jedno- i dwuliścienne będzie pełne i te chwasty będą zwalczone. Bardzo ważnym czynnikiem w kukurydzy w szczególności, aczkolwiek możemy powiedzieć, że to jest ważny czynnik przy zwalczaniu chwastów w każdej uprawie, są warunki pogodowe. W kukurydzy jest to tyle istotne, ponieważ ten okres połowy maja, końca maja, początku czerwca, w zależności od tego, jaki mamy rok i sezon, to są okresy chimeryczne. Tak jak teraz może być zimno, ale może być też bardzo ciepło. I w zależności, czy jest właśnie chłodno, czy jest bardzo ciepło, to też musicie zwracać uwagę na to, jak i kiedy te zabiegi odchwaszczania wykonujecie. Jeżeli jest tak jak dzisiaj, gdzie wieje, niby jest ponad 10 stopni, ale czujemy, jakby było poniżej 10, to te warunki nie są idealne do wykonywania zabiegu odchwaszczania, tym bardziej, że w nocy mamy przymrozki. Może nieduże, chociaż są takie rejony, gdzie ten spadek temperatury jest większy, ale to nie są dobre warunki do tego, żeby odchwaszczać kukurydzę, ponieważ substancje czynne takie jak nikosulfuron, rimsulfuron, jak mezotrion również, jak terbutaloazyna, one lubią, żeby była ta temperatura minimalna, co najmniej 8 stopni. Jeżeli mamy przymrozki w ciągu nocy, no to już tutaj mamy zaburzenie działania, czy także wchłaniania poszczególnych substancji czynnych. To optimum to jest między 10 a 25 stopni, więc jeżeli mamy sytuację z kolei odwrotną, że jest zbyt gorąco, a tak może być za chwilę, za kilka dni, być może wtedy, kiedy wy oglądacie ten film, jest sytuacja zgoła odmienna, czyli jest gorąco, nawet powyżej 25 stopni. Trochę tego Wam życzę, ale żeby też padało, to wtedy zwróćcie uwagę na to, żeby te zabiegi nie wykonywać w ciągu dnia, w szczególności jeżeli mamy operację słońca, w szczególności jeżeli mamy niską wilgotność powietrza. W warunkach, kiedy jest ciepło, czy też upalnie, koniecznie trzeba te zabiegi wykonywać późno wieczorem, najlepiej w nocy albo wczesnym porankiem. No i kolejnym ważnym elementem są adiuwanty. Jeżeli macie produkt fajnie sformułowany, gdzie formulacja już Wam daje pewność, że te substancje czynne będą dobrze działały, to ok, ale jest duża grupa produktów na rynku, które wymagają stosowania z adiuwantami. Wszystkie formulacje proszkowe, granulowane, tamten adiuwant jest konieczny, żeby substancja czynna była dobrze rozpuszczona i dobrze też mogła wniknąć przez kutykulę. To oczywiście jest istotne w komosie, w szarłacie, w chwastnicy również, w tych wszystkich chwastach ciepłolubnych, które w warunkach niskiej wilgotności powietrza bronią się przed odparowaniem wody i tym samym też tworzą tą grubszą warstwę wosku, czyli tak zwanej kutykuli na powierzchni blaszki liściowej. Na rynku jest całkiem sporo herbicydów powschodowych, ale ja bym chciał Was zachęcić do tego, żebyście dobierając produkt pamiętali o kilku rzeczach. Wybierajcie takie rozwiązania, które mają dwie i więcej substancji czynnych, najlepiej co najmniej dwóch różnych mechanizmów działania. To jest taka podstawa, żeby produkt był skuteczny i mógł w różny sposób działać na chwasty, które na plantacji występują. Warto także dobierać takie herbicydy, które mają w swoim składzie safener, czyli substancję zabezpieczającą kukurydzę przed uszkodzeniem. Pamiętajmy, że kukurydza jest rośliną jednoliścienną, zwalczamy w niej również chwasty jednoliścienne, więc te substancje, które stosujemy, no czasami mogą w jakiś sposób oddziaływać na kukurydzę, w szczególności jeżeli nie ma jakichś takich idealnych warunków pogodowych, a Safener chroni tą kukurydzę właśnie przed potencjalnymi uszkodzeniami. Takim produktem, który ja mogę Wam polecić i który w zeszłym roku był stosowany po raz pierwszy na większą skalę, jest Dragster Pak, czyli połączenie Dragstera oraz Diablo. I to jest rozwiązanie, które ma 4 substancje czynne, 2 mechanizmy działania. W Dragsterze mamy rimsulfuron oraz tifensulfuron. Rimsulfuron jest w dużej dawce i to w takiej dawce perzowej. Też jakby takim plusem tej substancji czynnej jest to, że ona jest mniej obciążona, mniej stosowana w ostatnich latach, przez co też jest mniej odporności niż na nikosulfuron, który jest bardziej powszechny, on też jest tańszy, więc pewnie dlatego ta powszechność była do tej pory większa. Poza rimsulfuronem i tifensulfuronem mamy również florasulam oraz 2,4-D, więc takie działanie regulatora wzrostu oraz ALS-ów, które wpływa na chwasty jedno- i dwuliścienne. Ważna uwaga taka praktyczna, chwasty jednoliścienne, ich działanie, ich zwalczanie będziecie widzieć tak naprawdę po około 2 tygodniach od zabiegu. Chwasty dwuliścienne będą zwalczane dużo szybciej i o tym warto pamiętać, no bo możecie mieć no, takie spojrzenie na pole, że chwasty dwuliścienne już są zwalczane, a chwasty jednoliścienne tam gdzieś widzimy, że tracą kolor, ale to jednak nie jest ta sama szybkość działania. I tak powinno być. Widzicie zaraz na ekranie zdjęcie z plantacji odchwaszczanej Dragster Pakiem w zeszłym roku. Zdjęcie wykonane około 2 tygodni po zabiegu. No i widzicie po tej chwastnicy, że ona jest w bardzo fajnym stadium takiego zwalczania, wchodzi już w takie zeschnięcie liści z żółtego w brązowy, ale kilka dni wcześniej ona jeszcze była lekko cytrynowa, więc to jest też ten efekt, który typowo dla rimsulfuronu jest widoczny. To działanie jest dużo wolniejsze niż przy zwalczaniu chwastów dwuliściennych. Ważną informacją jest też to, że w pakiecie jest adiuwant, no i dodatkowo Dragster również ma w swoim składzie Safener, czyli zabezpiecza kukurydzę przed potencjalnymi uszkodzeniami. Jeżeli chodzi o fazę czwartego liścia, to jest też taki początek, kiedy można wjeżdżać z bakteriami, które wiążą azot z powietrza. I tutaj ten rok jest, myślę, że nawet idealny do tego, żeby tego typu produkty zastosować, z tego względu, że jest sucho. Czyli azot podany w formie nawozów przedsiewnie może działać dużo, dużo słabiej niż zazwyczaj. Aczkolwiek ostatnie lata w ogóle mamy dosyć suche, więc z tą dostępnością wody i działaniem nawozów azotowych bywa różnie. Widać to w tym roku w zbożach i w rzepaku, gdzie faktycznie saletra czy saletrzak zastosowane w terminach tych pierwszych wjazdów, no nie zawsze ten efekt wizualny był widoczny. W kukurydzy może być podobnie, z tego względu, że wilgotność gleby determinuje to, jak te nawozy będą działać. A bakterie, które możemy stosować od czwartego liścia w kukurydzy, no, mogą pomóc związać te 20, 30, 40, 50 kg w zależności od tego, jakie będą warunki dla tej kukurydzy, co zabezpieczy też potrzeby, jeżeli chodzi o produkcję plonu. Mieliśmy w ostatnich 3 latach dużo Do doświadczeń prowadzonych też na takich słabszych plantacjach, tam gdzie były niedostatki wody i efekt działania bakterii, pokazywałem to wiele razy, pokażę też teraz, jest pozytywny, nawet jeżeli te plony były niskie na poziomie 7 ton na kontroli, to jednak no, ta zwyżka od tony do półtorej to jest realny zysk, który można mieć, jeżeli chodzi o obronę plonu, tak, w kontekście właśnie związania azotu potrzebnego na wyprodukowanie tej ilości. Więc to jest takie zagadnienie, które wiem, że ma dużą część zwolenników, ale ma też jakąś część osób, które patrzą na to tak zwanym krzywym okiem. I szanuję to, macie do tego pełne prawo. Ja też wiele doświadczeń robiłem, mam swoje spostrzeżenia i doświadczenia na ten temat. Oczywiście biologia jest tematem, który nie jest tak prosty jak nawozy sztuczne i syntetyczne, ale wiedząc, jakie zagrożenia są, kiedy nie wykonywać, chociażby w takich warunkach jak dzisiaj, kiedy mamy przymrozki za 2-3 dni, to na pewno nie jest dobry moment na to, żeby bakterie zastosować, ale jeżeli te przymrozki już miną, te warunki pogodowe będą lepsze, temperatury będą rosły, będą w tym przedziale 10-25 stopni i kukurydza także będzie intensywniej przerastała, to to jest dobry moment na to, żeby te bakterie zaaplikować, żeby one mogły się namnażać na roślinie i żeby mogły po prostu działać. Ważne zdanie, które w jednym z filmów w zeszłym roku chyba powiedział profesor Szczepaniak, że dzisiaj się nie zastanawiamy już, czy te bakterie działają, czy nie, bo mamy wyniki pokazujące, że ich efekt jest pozytywny. Kluczowe jest to, żeby zastosować je wtedy, kiedy one będą miały możliwość działać jak najlepiej, żeby dać jak najwyższy zysk w postaci właśnie tego związania azotu, które się przełoży na zwyżkę plonu.
Jeżeli chodzi o kukurydzę, w momencie 4, 5 czy 4, 5 i 6 liścia, co się dzieje w tej fazie, zaraz Wam opowiem. Natomiast chciałbym też wrócić do tego, co działo się w ubiegłym tygodniu. W ubiegłym tygodniu, tak jak wiecie, były mocne spadki temperatur. Różnie się zachowała ta kukurydza na różnych plantacjach, bo też miałem sporo takich wizyt polowych. No i słuchajcie, te kukurydze, które były siane wcześniej, powiedzmy 10 kwietnia w tych okolicach, ten tydzień, gdzie był 10 kwietnia, są dosyć ładne i widać, że te przymrozki, nawet takie lokalne, niezbyt duże przymrozki, nie zadziałały na nie zbyt mocno, tak naprawdę nawet nie ma defoliacji liści, przynajmniej na tych polach, na których ja byłem. Natomiast, co ciekawe, kukurydza siana jakby w tym naszym doświadczeniu w Śremie w ostatnim terminie, czyli 24 kwietnia, słuchajcie, teraz w zeszłym tygodniu była na szpilce i widać, że ta kukurydza się męczy. Nawet spotkałem też rośliny, które no niestety nie wiem, czy wyjdą, bo widać, że przez te spadki temperatur koleoptyl pękł i te rośliny pękł pod ziemią i te rośliny widać, że będą miały problem z wyjściem, ponieważ może nastąpić to, o czym mówiliśmy w poprzednim filmie, czyli zawijanie się liści pod ziemią. Czyli wszystko wskazuje na to, że te terminy, pierwsza dekada czy druga dekada kwietnia, ten termin siewu, być może będzie terminem najlepszym. Także to jest to, co zaobserwowałem na doświadczeniu. Plus Na razie, co ciekawe, kukurydza, mówię teraz o tej, która była siana 10 kwietnia, bo jest to największa roślina. W ubiegłym tygodniu miała 4 fazę czwartego liścia. Ta, która jest siana na 2 cm, jest na razie największa. Oczywiście to się pewnie zmieni w czasie sezonu wegetacyjnego. Na razie to widać bardzo pasuje. Szybko wzeszła, ładnie wybiła w górę, jest w najlepszej kondycji, zarówno jeżeli chodzi o system korzeniowy, jak i powierzchnię liści. Potem mamy tą, która była siana na 5 cm, jest w dobrej kondycji, tak jak powinno być. No i ta, która była zasiana za głęboko, czyli na te 8 cm, widać, że się troszeczkę męczy, jest najmniej rozwinięta, ale jest. Natomiast co ciekawe, rośliny, które nie były zaprawione, widać, że są bardzo mocno pomęczone, uszkodzone. To pole, na którym mamy to doświadczenie, to jest takie pole, może można by powiedzieć, że w lekkim zaniżeniu i też zobaczycie zaraz na przebitkach, jak wyglądają te ziarniaki. Widać już bardzo mocne porażenie niektórych ziaren przez fuzarium. Widać porażenie mezokotylu przez pytium i to dosyć mocne, ale co ciekawe, widać bardzo mocne żerowanie wijów. Do tego stopnia, tak jak widzicie, że niektóre ziarniaki mają po 5-6 sztuk wijów, które tak naprawdę już te rośliny zjadają i prawdopodobnie obsada na tej części doświadczenia, gdzie mamy ziarniaki niezaprawione, będzie się zmniejszała. To jest też sygnał do tego, że jeżeli macie możliwość wybierania zaprawionych nasion kukurydzy, tak jak mamy w tej wersji, gdzie tak jak widzicie są te czerwone ziarniaki, one są zaprawione fungicydem, insektycydem. Widać, że to fajnie działa, natomiast tutaj ta wersja bez insektycydu, no widać, że na polach takich po jakichś przejętych nowych dzierżawach, czy po jakichś trwałych użytkach zielonych, czy po nieużytkach, absolutnie nie siejcie kukurydzy, która nie jest zaprawiona insektycydem. Wracając teraz do tematu kukurydzy, co się dzieje w tej fazie? Słuchajcie, jest to ta faza czwartego, piątego liścia. To jest bardzo trudny moment dla kukurydzy, ponieważ następuje przełączenie się z odżywiania z ziarniaka do odżywiania, które bardziej polega na pracy systemu korzeniowego, który wiemy teraz jest raczej mało wydolny. Ten system zarodkowy, czy ten system tych korzeni bocznych, pierwszych wychodzących z zarodka nie jest zbyt rozwinięty i tutaj z pewnością nastąpią, jak co roku, takie fizjologiczne objawy, które dosyć mocno Was niepokoją, czyli zmiana koloru liści. Mówię tutaj o kolorze fioletowym, czerwonym bądź takim wpadającym w niebieski. Oczywiście percepcja barw dla każdego z nas jest inna, natomiast jak będzie zmieniał się ten kolor, to też jest pewien sygnał o tym, jaką macie glebę, ponieważ jeżeli będzie to bardziej czerwony kolor, to znaczy, że gleba jest może zbyt kwaśna, jeżeli będzie to fioletowy, znaczy, że gleba jest w dobrym pH, a jeżeli będzie taki bardziej w niebieski, znaczy, że to pH może być nieco za wysokie. Natomiast skąd się biorą te odbarwienia? Słuchajcie, no jeżeli w ziarniaku kończą się nam zapasy substancji pokarmowych. Przechodzimy teraz na działanie liście, fotosynteza plus system korzeniowy, pobieranie wody i składników pokarmowych. To niestety to nie zawsze jest dobrze zbalansowane i roślina przechodzi stres, a jeżeli roślina przechodzi stres, tu mówię o stresie suszy, stresie spadku temperatur, niekoniecznie niedobór fosforu, ale też może być, może to być też niedobór azotu i wtedy właśnie są produkowane antocyjany. One są produkowane między innymi też z cukru, więc wiadomo, że proces fotosyntezy musi iść i są produkowane one w celu, żeby zapobiegać pogłębianiu się tych stresów. Nawet może być tak, że jeżeli mamy bardzo wysokie nasłonecznienie, one też mogą zostać wytwarzane przez roślinę. Częściowo może to być też cecha genetyczna. Jedne odmiany będą miały więcej tych barwników, inne będą miały ich mniej. Także to też nie jest tak, że jeżeli będziecie mieli zasianych kilka odmian, nie zawsze będzie to równo nawet na takim samym idealnym kawałku pola. Jedna będzie bardziej czerwona, druga będzie bardziej zielona. Jeżeli chodzi o te czerwone kolory, no to też musicie mieć na uwadze, bo wiecie, że w waszej praktyce jest stosowanie nawozów fosforowych. No nie zawsze to będzie miało sens, bo tak jak powiedziałem, jeżeli to są czynniki stresowe, to po prostu wystarczy, żeby zmieniła nam się temperatura otoczenia. Ostatni czas mieliśmy chłody, więc jeżeli się ta gleba nam wygrzeje, kukurydza zostanie troszeczkę ciepła, ona sobie sama z tym świetnie poradzi. Jak rozróżnić jeszcze objawy tego pseudoniedoboru fosforu, czyli te czerwieniejące liście, tak jak powiedziałem, ze stresu, ze zbyt wysokiego nasłonecznienia czy z niskiej temperatury od prawdziwego niedoboru fosforu? Słuchajcie, najprostszą rzeczą jest to, prawdziwy niedobór fosforu będzie objawiał się tym, że najstarsze liście będą miały zmieniony kolor, a nowo wychodzący liść będzie miał kolor normalny, ale jeszcze bardziej wizualnym symptomem jest to, że jeżeli mamy prawdziwy niedobór fosforu, to też te liście nowo wychodzące, one są mniejsze. Widać, że coś z tą kukurydzą dzieje się, że jest nie tak. Jeżeli chodzi o też inne objawy, które mogą występować w tej fazie na liściach, to tak jak po tej właśnie fazie przymrozków, która była w ubiegłym tygodniu, no to oczywiście może być bielenie liści i to może być albo całkowite zbielenie, tak zwana defoliacja blaszki liściowej. I ze zdjęć, które dostawałem od kolegów właśnie w ubiegłym tygodniu, no to widzę, że plantacje, które są zasiane na glebach takich bardziej przepuszczalnych, to widzę, że rzeczywiście jest tak lokalnie, że 20 roślin w rzędzie jest dobrych, jedna jest całkowicie zmarznięta, więc widać, że tutaj to też zależy oczywiście od przepuszczalności gleby oraz od tego, jak głęboko zasialiście. Natomiast pamiętajcie, że w tej fazie stożek wzrostu przy dobrej głębokości siewu jest pod ziemią i jesteście cały czas bezpieczni, chyba że był to mróz penetrujący glebę i doszło do podziemnego pęknięcia koleoptylu i tam, no jeżeli te liście się pod ziemią rozwiną, jeżeli roślin nie mieliście jeszcze na powierzchni gleby, no to niestety taka plantacja może być do przesiania, bo niestety mróz może uszkodzić kiełki, te, które są pod ziemią bezpowrotnie. To wszystko zależy od tego, jaki to jest przymrozek, jak długo on trwa i jak bardzo on penetruje glebę. Natomiast jeżeli macie już liście nad ziemią, to już jesteście po dosyć mocno bezpiecznej stronie mocy, ponieważ już ta wrażliwa część, czyli szpilka, już wyszła, więc wiemy, że koleoptyl pękł nad ziemią. Mamy już liście, które są nad ziemią, więc tak naprawdę roślina już wykonała to najtrudniejsze zadanie, czyli wyszła na powierzchnię, a stożek wzrostu jest pod ziemią, więc on raczej powinien być bezpieczny, więc to jest ok. Jeszcze teraz takie uszkodzenia, które występują, to dosyć rzadko, natomiast też może być tak, że nie wykonywaliście żadnych zabiegów herbicydowych, nie było zbyt mocnego przymrozku, ale temperatura była w okolicy 0 stopni, było wysokie nasłonecznienie w ciągu dnia. To też może być coś takiego, że liście, które były ułożone poziomo do gleby, mogą mieć takie paskowe przebarwienia właśnie w tej części poziomej liścia, tak zwane też przebielenie mrozowe, ale to oczywiście nie jest nic groźnego. Tak czy inaczej, w tej fazie przejścia z odżywiania z ziarniaka na korzeń plus liście, warto jest podać roślinom jakąś odżywkę, która będzie zawierała wszystkie podstawowe mikroelementy. Tak jak wiecie, w Stanach ci wszyscy, którzy biją rekordy, to nie dzieje się tak, że po prostu sieją kukurydzę, robią nawożenie, herbicyd i tam dalej się nic nie dzieje, bo tam rzeczywiście idą te mikroelementy. I najważniejszymi dla kukurydzy oczywiście jest cynk, mangan, miedź, molibden, jest też ważny bor. Jeżeli chodzi o to przejście z tej fazy właśnie odżywiania z ziarniaka na system korzeniowy plus liść, no to jeżeli chcecie zastosować produkt, to mogę Wam polecić Starter MN Platinum. Jest to nowy produkt, który zawiera wszystkie te niezbędne składniki. Jest to idealna faza, żeby go zastosować i wspomóc roślinę w tym trudnym okresie właśnie przejścia, gdzie ona może mieć rzeczywiście te problemy.
I na koniec tego odcinka poświęconego kukurydzy, fazie czterech liści, moja krótka rozmowa z profesorem Szczepaniakiem na temat cynku, czyli najważniejszego mikroelementu w uprawie kukurydzy. Panie profesorze, cynk. Kiedy podać, w jakiej ilości, może w jakiej formie, a przede wszystkim po co?
No, bardzo dużo pytań, akurat wielokrotnie złożone to pytanie, ale teraz zadając pytanie wspomniałeś, że kukurydza ma 4 liście, więc teraz już pewne rozwiązania są poza nami. Przede wszystkim jeśli mówimy teraz o stosowaniu cynku, można to zrobić przy okazji nawozów wieloskładnikowych, które są wzbogacone ten składnik i dajemy go doglebowo, czyli to już jest poza nami. Kolejna rzecz, można tutaj stosować mikrogranulaty z cynkiem, czyli te nawozy, które są dedykowane do nawożenia w redlicy nasiennej. Tam zwykle, jeśli one są dedykowane do kukurydzy, posiadają ten mikroelement. No i kolejna rzecz, bardzo często wykonujemy opryski bezpośrednio po siewie na gleby do fazy właśnie trzeciego liścia i wtedy stosujemy te formy trudniej rozpuszczalne, jak na przykład tlenek cynku, mimo że stosujemy w fazie trzeciego liścia, czasami do czwartego maksymalnie, to mimo wszystko to jest nawożenie, przepraszam, doglebowe.
Więc teraz, jeśli mamy 4 liście czy więcej, zanim ten odcinek się pojawi, to skupiamy się przede wszystkim na dolistnym nawożeniu. Pierwszy zabieg to piąty, szósty liść i jeśli byśmy zaplanowali tutaj stosowanie dwóch zabiegów, to około 10 do 12 liścia. Później, jeśli nie mamy specjalistycznego opryskiwacza na wysokich kołach, to już generalnie nawożenie dolistne jest poza nami. I teraz warto tutaj wspomnieć, że jeśli patrzymy właśnie na funkcję tego cynku, to ten pierwszy zabieg ma przede wszystkim wpłynąć na strukturę kolby. Warto wiedzieć, że w fazie 5., 6 liścia następuje zawiązywanie właśnie tej kolby, która później będzie zbierana w czasie żniw kukurydzianych i od tego 5., 6 liścia od zawiązania do 12 liścia kształtuje się potencjał plonotwórczy kolby, czyli liczba ziarniaków w kolbie. Na razie jeszcze nie mówimy o ziarniakach, mówimy o potencjale, bo to jest liczba płodnych kwiatków. I poprzez te lepsze zaopatrzenie w ten składnik, no zwiększa się liczba ziarniaków, mamy na to dowody naukowe. Przez kilkanaście lat prowadziliśmy badania dotyczące stosowania cynku w różnych formach, w różnych terminach. I teraz jeśli patrzymy na zabiegi dolistne, no to trzeba się skupić przede wszystkim na tych nawozach dobrze rozpuszczalnych. Może to być forma siarczanowa, mogą być chelaty, mogą być aminokwasy. Ważne, żeby to były formy dobrze rozpuszczalne, które są wchłaniane następnie przez rośliny, bo jeśli mówiłem wcześniej o tlenku cynku, to nawożenie w trakcie do trzeciego, czwartego liścia, ale przez to, że ten tlenek się nie rozpuszcza, to jest typowo nawożenie doglebowe, z czasem się przekształca do tych form, który jest następnie z gleby pobierany.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące ochrony, nawożenia czy uprawy kukurydzy, to piszcie je jak zwykle w komentarzach pod materiałem. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć!